Ranek, 1 września 1992 roku, Poznań. Ulica Kolejowa 49. Tam mieszkał 24-letni dziennikarz śledczy Jarosław Ziętara. Wyszedł z domu do redakcji Gazety Poznańskiej. Nie dotarł. Ziętara miał już na koncie doświadczenie w takich redakcjach jak Wprost i Gazeta Wyborcza. Nie zajmował się lekkimi tematami. To były sprawy gospodarcze, powiązania biznesu z władzą, struktury przestępcze w tak zwanej szarej strefie. W archiwalnych notatkach śledczych i dziennikarskich pojawia się ślad, że Ziętara zbierał materiały dotyczące Elektromisu, jego możliwych powiązań z urzędnikami i służbami specjalnymi. W latach transformacji gospodarczego chaosu młody dziennikarz podążał za tropem. Składy celne, firma Elektromis, biznesy, niejasne podwaliny nowego układu. W relacjach świadków mówi się, że Ziętara wiedział za dużo. Rankiem 1 września wyszedł z mieszkania i ślad po nim zaginął. Na początku policja rozważała różne wersje: ucieczka, samobójstwo, wyjazd za granicę. Dopiero później, w śledztwie, pojawiła się teza o porwaniu i zabójstwie. Śledczy uznali, że Ziętara został uprowadzony i zamordowany, choć jego ciało nigdy nie zostało odnalezione. Jeden z kluczowych wątków. Ziętara miał zostać zwabiony do samochodu przypominającego radiowóz i przekazany dalej osobom, które go zamordowały i utylizowały ciało. W toku śledztwa pojawił się trop Elektromisu. Świadek zeznał, że firma ta miała powiązania z rządem, a Ziętara na ten ślad trafił. Z kolei materiały, które zbierał, miały być wydobywane od niego i przejmowane przez osoby trzecie. Pomimo wielokrotnych prób ponownego otwarcia śledztwa, analiza akt z lat 90. ujawniła wieloletnie zaniechania. W 2011 roku śledztwo zostało wznowione po decyzji ówczesnego prokuratora generalnego. Do dziś nie znamy pełnej listy osób odpowiedzialnych. Nie znamy miejsca spoczynku Jarosława Ziętary. Nie znamy wszystkich motywów. Ale znamy jego kroki, młodego dziennikarza, który miał odwagę tropić biznes, układy, tam, gdzie inni się bali.
I choć czas mija, sprawa nadal wisi jak cień. Cień tamtej poznańskiej ulicy, cień tamtej teczki, cień niezapisanej historii. Gdy wyruszamy raz jeszcze śladami Jarosława Ziętary po budynkach, po aktach, po milczeniu, próbujemy dowiedzieć się, co stało się tak naprawdę. Bo prawda, choć głęboko ukryta, wciąż czeka, by wyjść na światło dzienne.